Urodziny ma Martusia, kocha swojego Waldusia. Jubilatka sympatyczna, jest blondynka autentyczna. Naśladują ją kobiety, nie mają takie zalety. Bez wad jest moja żoneczka, nagle stała się gwiazdeczka. Martusia przykładem świeci, na innego nie poleci, bo małżonek zaskakuje, w usta żoneczkę całuje. Niczego nie potrzebuje, Martusia mnie zaskakuje. Wrażliwe ma swe serduszko, kocham cię, szepcze jej w uszko. Sto lat dzisiaj jej zaśpiewam, zły humorek ja nie miewam. Łagodna jest moja żona, agresję moją pokona. Pokonałem moje smutki, stałem się bardzo milutki. Na żoneczkę zasługuję, policzki jej wycałuję. Najpierw w lewy, potem w prawy, bo nie jestem ja niemrawy. Wigor mam ja na stolatka, niech sto lat żyje mężatka.